Witajcie w podcaście Kasujemy, gdzie zajmujemy się typami bukmacherskimi. Przed Wami Andrzej, gospodarz programu.
Tak jest, lektor ma rację. Przed Wami Andrzej z portalu tylko piłka kropka p l. Witajcie w odcinku numer pięćdziesiąt dwa podcastu Kasujemy, w którym codziennie przedstawiamy nasze typy bukmacherskie. Po pucharowych zmaganiach czas powrócić na ligowe boiska i to bardzo nas cieszy. Granie Ligi Mistrzów i Ligi Europy to nie jest naszym zdaniem dobre miejsce na zarobek. Zanim jednak przejdziemy do typów na piątek, sprawdźmy, jak poszło nam w czwartek. Zaczynamy!
Jak nam poszło wczoraj?
Czwartkowego singla graliśmy w N B A, która powróciła po przerwie związanej z meczem gwiazd. Typowaliśmy, że Philadelphia seventy-sixers pokona u siebie Brooklyn Nets przynajmniej siedmioma punktami. Gospodarze co prawda potrzebowali dogrywki, ale pokryli naszą linię handicapu, dzięki czemu kasujemy sześćdziesiąt dwa złote. Jak poszło dobrze w singlu, to upadł nam dubel. Poprawnie wytypowaliśmy przynajmniej dwie bramki w spotkaniu Łudogorca z Interem Mediolan w Lidze Europy, ale zawiedli nas koszykarze Miami Heat, którzy widocznie pobalowali trochę i przegrali niespodziewanie w Atlancie sto dwadzieścia cztery do stu dwudziestu dziewięciu i przez nich przegrywamy naszego dubla. Bardzo ładnie wszedł nam za to wczoraj singiel z tenisa. Typowaliśmy, że Francis Tiafoe pokona Tommy Pola. Tak też się stało, lepszy z Amerykanów wygrał dwa do zera, a my dzięki temu kasujemy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Po czterech z rzędu celnych typach z N H L przyszedł czas na porażkę. Typowaliśmy wczoraj, że Columbus Blue Jackets pokonają Philadelphia Flyers. Niestety hokeiści ze stanu Ohio przegrali po dogrywce trzy do czterech. W rzutach rożnych daliśmy Wam wczoraj trzy kupony i wszystkie trzy niestety okazały się błędne. Tak to jest z graniem Ligi Europy. Graliśmy wszędzie na powyżej dziewięciu rożnych, niestety w żadnym ze spotkań, które wybraliśmy, a mianowicie Rangers z Bragą, Łudogorca z Interem i Olympiakosu z Arsenalem, nie została pokryta oczekiwana przez nas linia rzutów rożnych. Jak zawsze po podsumowaniu wczorajszego dnia, czas na typy na dziś.
Singiel dnia w podcaście Kasujemy.
Singla na piątek zagramy w holenderskiej Eerste Divisie, czyli tamtejszej drugiej lidze. Typujemy, że w meczu Excelsioru z Den Bosch padną przynajmniej cztery bramki, czyli zostanie pokryta linia trzy i pół gola. Excelsior zajmuje ósme miejsce w tabeli, czyli ostatnie, które daje prawo gry w playoffs o awans do Ekstraklasy. W ich meczach strzelano w tym sezonie średnio aż cztery gole na mecz, ale gdy grali u siebie, wówczas ta wartość wynosiła cztery i osiem dziesiątych gola na jedno spotkanie. Z trzynastu spotkań, które Excelsior rozegrał przed własną widownią, w aż dziesięciu pokrywano linię trzy i pół bramki. Ich dzisiejszy rywal, czyli Den Bosch, plasuje się dwie pozycje niżej i traci do nich tylko trzy punkty.
W tym sezonie w ich meczach padało średnio trzy i trzy dziesiąte gola na mecz i w pięćdziesięciu trzech procentach spotkań pokrywano linię trzy i pół gola. W czterech ostatnich pojedynkach Excelsioru w roli gospodarza pokrywano linię trzy i pół gola. Dlatego dziś liczymy na kontynuację tej serii i przynajmniej cztery trafienia na stadionie w Rotterdamie. Typujemy zatem powyżej trzy i pół gola w spotkaniu Excelsioru z Den Bosch po kursie jeden siedemdziesiąt trzy.
Dubel dnia w podcaście Kasujemy.
Dubla na piątek zagramy w N B A oraz w holenderskiej drugiej lidze. Na pierwszej pozycji stawiamy, że Toronto Raptors pokonają u siebie Phoenix Suns przynajmniej czterema punktami. Ekipa z Kanady wygrała u siebie siedem meczów z rzędu, natomiast zespół z Arizony przegrał na wyjazdach cztery ostatnie pojedynki. Raptors, grając przed własną widownią jako faworyt, wygrali osiemdziesiąt procent spotkań ze średnią różnicą dziesięć i cztery dziesiąte punkta. Dlatego uważamy, że dziś zespół z Toronto wygra i pokryje handicap minus trzy i pół punkta. Na drugiej pozycji stawiamy, że rezerwy Ajaxu Amsterdam pokonają na wyjeździe Helmond, a w całym meczu padną przynajmniej trzy bramki. Helmond jest najgorszą drużyną drugiej ligi holenderskiej i zasłużenie zajmuje ostatnie miejsce w tabeli. Ekipa z Amsterdamu natomiast zajmuje czwarte miejsce w zestawieniu i w ich wyjazdowych meczach strzelano w tym sezonie średnio aż cztery i trzy dziesiąte gola na mecz. Do tego w prawie siedemdziesięciu dziewięciu procentach wyjazdowych starć pokrywano linię dwa i pół gola. Rezerwy Ajaxu wygrały cztery ostatnie mecze na tym stadionie i w każdym z nich pokrywano linię trzy i pół gola. My dziś liczymy na zwycięstwo gości i pokrycie niższej linii, bo dwa i pół gola. Te dwa pojedynki dają nam łączny kurs dwa pięćdziesiąt cztery i jeśli je wygramy, skasujemy dwieście dwadzieścia trzy złote.
Typy na rzuty rożne w podcaście Kasujemy.
W tej sekcji przygotowaliśmy dla Was cztery kupony. Najpierw udajemy się do Niemiec, a konkretnie do Monachium i stawiamy, że Paderborn zdobędzie przynajmniej trzy rzuty rożne w wyjazdowym spotkaniu z Bayernem po kursie jeden sześćdziesiąt cztery. Z Niemiec udajemy się do Anglii i stawiamy na przynajmniej dziesięć kornerów w starciu derby z Fulham po kursie jeden sześćdziesiąt cztery. Z Anglii skoczymy do Włoch i postawimy na przynajmniej jedenaście kornerów w starciu Bresci z Napoli i na koniec zaglądamy do Wrocławia, gdzie typujemy na powyżej dziewięciu rożnych w pojedynku Śląska z Górnikiem Zabrze po kursie jeden siedemdziesiąt sześć.
Typy z N H L w podcaście Kasujemy.
Wczorajszy typ z N H L graliśmy w Columbus w stanie Ohio Dzisiaj wybieramy się pięć godzin dalej na zachód do Chicago, gdzie miejscowi Blackhawks podejmą hokeistów Nashville Predators. Obie drużyny walczą o playoffs, ale w zdecydowanie lepszej pozycji jest drużyna z Nashville. Gospodarze mimo dobrego składu cierpią w tym sezonie na brak stabilności formy. Ekipa z Chicago potrafi zagrać fenomenalne mecze, ale i zdarzają im się, i to nierzadko, spektakularne porażki. Chyba to samo można powiedzieć o Predators, z tym, że skład przyjezdnych jest zdecydowanie lepszy. Warto dodać, że ekipa z Tennessee jest świetna w delegacjach. W tym sezonie już raz wygrali w Chicago i to pięć do dwóch. Liczymy, że potwierdzą dobrą dyspozycję i zdobędą kolejne dwa punkty na tym trudnym terenie. Gramy na Nashville Predators, że wygrają w regulaminowym czasie gry lub po dogrywce w Chicago po kursie jeden osiemdziesiąt.
Tenis w podcaście Kasujemy.
Singla z tenisa zagramy dziś we Francji na turnieju w Marsylii. Wybraliśmy spotkanie między Białorusinem Igorem Gerasimowem i Kanadyjczykiem Felixem Auger-Aliassime. Naszym zdaniem faworytem tego starcia jest Kanadyjczyk. Widać, że bardzo dobrze czuje się na tych kortach. Po nieudanym Australian Open wrócił na odpowiednie tory i w turnieju w Rotterdamie był w półfinale. Teraz w Marsylii również będzie walczył o jedną drugą finału, a w ostatniej rundzie pokonał dwa do jednego Herberta, który w tym sezonie prezentuje dobrą formę. Obaj gracze zagrali jedno spotkanie w dwa tysiące osiemnastym roku i lepszy okazał się Kanadyjczyk. Uważamy, że jeśli Auger-Aliassime utrzyma dyspozycję, którą posiada od dwóch tygodni, to spokojnie wygra ten pojedynek. Gramy na Felixa Auger-Aliassime po kursie jeden pięćdziesiąt pięć.
Pewniaki w podcaście Kasujemy.
W pewniakach stawiamy, że Midtjylland pokona na wyjeździe Hobro, liczymy także na domowe zwycięstwo Ajaccio z Le Mans, typujemy, że swój wyjazdowy mecz wygrają rezerwy Ajaxu Amsterdam, a następnie na dwa spotkania udajemy się do N B A, gramy na Toronto Raptors, że pokonają u siebie Phoenix Suns oraz typujemy zwycięstwo Indiany Pacers w Nowym Jorku z tamtejszymi Knicksami.
Overy w podcaście Kasujemy.
Overy zaczynamy w Danii i typujemy, że Midtjylland zdobędzie przynajmniej dwie bramki w wyjazdowym starciu z Hobro. Następne dwa typy zagramy na powyżej dwa i pół gola. Najpierw w Walii w spotkaniu Connacht z New Saints, a następnie w drugiej lidze austriackiej w starciu Amstetten z Liefering. Następnie zagramy we Francji, z tym że na poniżej dwa i pół gola w pojedynku Grenoble z Châteauroux. Ostatniego overa zagramy w Holandii i tu postawimy B T S w starciu Waalwijka ze Spartą Rotterdam.
Subskrybuj nasz podcast na YouTubie, obserwuj nas na Instagramie oraz Twitterze i zapisz się do naszej grupy na Facebooku. Linki znajdziesz poniżej.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dzisiaj. Życzymy Wam udanego piątku, wielu wygranych kuponów i jak zawsze do usłyszenia jutro.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Kasujemy. Zapraszamy na naszą stronę tylko pilka kropka p l oraz już jutro na kolejny odcinek podcastu z typami bukmacherskimi. Do usłyszenia!